Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
Partnerem odcinka jest Matsport. I rozpoczynamy za chwilę mecz klasy okręgowej Dębica. K S Chemik Pustków kontra L K S Głowaczowa. I zaczęli.
Się mundial w Brazylii.
Szansa. Wjeżdża w pole karne.
O!
Środę przystało.
No właśnie, to jest też to, że na tygodniu jest.
Ładnie.
Ładnie.
Czemu nikogo tam nie było na dobitkę? Ładny przerzut. Zdaniem arbitra faul na bramkarzu. Bramka nie może zostać uznana, skoro był faul. No.
Trzymał go, trzymał go, trzymał go, było, było.
No. Strzał. Jednak nie. Dobry przerzut. Ładnie broni bramkarz. Kowany. Lewe skrzydło. Środkowanie. I pierwszy strzał gość. I rykoszet. I mamy rzut rożny. Szansa.
Ja!
Ale
Dobrze.
ręka. Będzie rzut wolny. A pewny bramkarz.
Rafał Andrasik.
I mamy przerwę zero zero. Szansa? Ale mamy konsultację sędziego głównego z panią sędzią asystent.
Piłki za linię nie było. Bo piłka przebiegł za linię, ale piłka nie.
Nie ma bramki.
On ominął go.
Faul. Żółta kartka. Teraz minimalnie nad bramką.
Aj.
Teraz już nie ma wątpliwości. Teraz już nie ma wątpliwości.
Łukasz Kucharski z numerem ósmym, obrońca.
Łukasz Kucharski. I brawo bramkarz.
Przecież teraz też nie było żadnego faulu.
Coś mamy jakąś sytuację w polu karnym. Nie uchwyciłem tego, bo byłem skoncentrowany na piłce.
No my, ja też właśnie nawet nie patrzę.
Pewnie mu powiedziała, że nie widziała i...
No, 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 też mi się tak wydaje właśnie, że...
No co nie?
Faul. Przepychanki, żółta kartka.
Temu sędziemu się skończy.
Sędzia totalnie nie panuje nad tym, co się dzieje. Cztery minuty doliczone. Czyściutki.
Rzut wolny dla gospodarzy.
Krzysztof Gwóźdź.
I mamy dwa do zera. Żółta kartka.
Jest.
Koniec meczu. Chemik Pustków pokonuje L K S Głowaczowa dwa do zera.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.